Witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie majowe. Maj będzie miesiącem, który może przynieść więcej głębi, refleksji, ale też nowych możliwości. Rozpoczniemy ten miesiąc pod wpływem Plutona w retrogradacji, która zachęci nas do zatrzymania się i spojrzenia w głąb siebie. Pełnia w Skorpionie może poruszyć tematy emocjonalne, które będą wymagać uzdrowienia, a pod koniec miesiąca, kiedy Jowisz wejdzie do Bliźniąt, pojawi się lekkość, ciekawość i szansa na rozwój, być może w zupełnie nowym kierunku. Zobaczmy więc, jakie energie będą prowadzić Was w maju, co może stanąć Wam na drodze, czego unikać, a na co się otworzyć. No i oczywiście, jaka rada płynie z kart dla Was. Zachęcam Was też do sprawdzenia Waszego znaku księżyca, księżycowego ascendentu, no, co może dostarczyć Wam więcej wskazówek albo z Wami lepiej rezonować. Na końcu, jeżeli macie swoje prywatne pytania, to wyciągniemy na nie odpowiedź z wyroczni anielskiej. A teraz, kochani, usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, czy co tam wolicie. No i zaczynamy. Jakie energie będą Wam towarzyszyć w maju? O czym powinny wiedzieć strzelce? Kochani, mądrość. Mądrość, pamiętanie, chyba Skorpion miał dokładnie tą samą kartę. Kochani, przypomnienie sobie jakichś Waszych lekcji życiowych, tak? To jest Wasza energia doświadczenia, mądrości, wnętrza. Pamiętajcie o tym w maju. Może być ważne. Może być ważne. I wdzięczność. I wdzięczność, czyli docenianie tego, no wiąże się pięknie z mądrością, tak? Zatrzymanie się na moment, to jest takie docenienie chwili tu i teraz i cieszenie się tym, co mamy. Tym, co mamy. Energia wdzięczności, która jest dla mnie też energią mądrości. Dobrze, i jaka będzie Wasza energia, moje strzelce? Jaka jest energia strzelca w maju? O, kochani, dziesiątka mieczy. Dobrze, jaka jest energia maja? Jaki będzie temat maja? Oj, oj, oj. I główny cel. I główny cel. No, popatrzcie, pięknie.
No oczywiście to jest czytanie ogólne, pamiętajmy, nie będzie rezonować na pewno z wszystkimi, ale no, jest grupa strzelców, które no, stoicie tutaj, kochani, przed zakończeniem jakichś cyklów. Dziesiątka mieczy mówi o jakichś bolesnych zakończeniach, tak? To mogą być relacje, związki. Tak bardzo jak bolesna jest ta karta, bo sugeruje to, że oczywiście w przeszłości cierpieliście, tak? Doznaliście bólu. To są wszystkie takie sprawy, jeżeli chodzi o zdrady, jakieś katastroficzne upadki, rozczarowania. W każdym razie pozytywna strona tej karty mówi, że one kończą się, kończą się. Wy jesteście gotowi tutaj zamknąć pewne sytuacje, pewne relacje, pewne związki. To mogą być też pewne przekonania wasze, tak? W środku stoi karta diabła, czyli ten miesiąc, no maj, będzie tutaj właśnie sprzyjał wyzwalaniu się, kochani, tutaj wyzwalaniu się z tych, no nie wiem, ale czuję po prostu tutaj, że tu chodzi o toksyczne związki dla wielu z Was. Być może są właśnie koło Was jakieś osoby, no, które są dla Was po prostu niedobre, które w jakiś sposób Was ograniczają. I stąd tu jest ta mądrość, którą ta wyrocznia chce Wam tutaj przypomnieć, żebyście połączyli się z tą Waszą wewnętrzną mądrością, docenili to, co macie, ale diabeł daje Wam tutaj możliwość wyzwolenia się z tej niezdrowej sytuacji, bo tego nie da się tutaj inaczej odczytać. I dla niektórych to mogą być jakieś wasz styl życia, jakieś niezdrowe no, zachowania, nawyki, które właśnie być może trzeba zakończyć, trzeba się wyzwolić. Diabeł mówi o rozpoznaniu ograniczeń, o rozpoznaniu takich sytuacji, o rozprawieniu się też, kochani, z iluzją, z naszą własną iluzją. Także to będzie dobry miesiąc tutaj, żeby sobie pewne rzeczy uzmysłowić i zakończyć, tak? Bo tutaj to Wam nie służyło, nie służy, zadawało dużo bólu, dużo, dużo problemów, dużo rozczarowania. Także zakończacie ten proces, ten rozdział. No i a przed Wami stoi mag, który mówi, jeżeli dla niektórych z Was to będzie pożegnanie się z pewnymi osobami w Waszym życiu. I być może no, jest coś takiego w Waszej świadomości, w Waszych myślach, że po prostu boimy się czasami tak, o, bo nie chcę być samotny, może już nikogo nie znajdę. Mag mówi o tym, że Wy macie wszystko to, co potrzebujecie, żeby wykreować Waszą nową rzeczywistość. Wszechświat Wam sprzyja, ale mag też prosi Was o to, żeby wykonać pierwszy krok. Samym myśleniem, samymi afirmacjami, samym pozytywizmem, kochani, to my nic nie zrobimy, tak? To wszystko fajnie brzmi, no ale to tak nie pracuje. To musi być na takim poziomie waszym wewnętrznym, takie głębokie przekonanie, tak? Wejście w te pozytywne wibracje, albo przynajmniej zneutralizowanie tych głosów, które macie w głowie, tak? To nie chodzi o to, żeby być zawsze, no nie wiem, szczęśliwym, zadowolonym i promienie, żeby z nas biły, no ale nie możemy też chodzić właśnie w tej rozpaczy, w tej szacie ofiary. To też nie działa dobrze. I mag też o tym mówi, tak, że możecie przyciągać do siebie jakieś no, negatywne osoby, negatywne sytuacje, tylko dlatego właśnie, że nosicie w sobie tą wibrację. Także zastanowienie się tutaj nad tym i przynajmniej, mówię, zneutralizowanie. Ja bardzo lubię tą energię neutralną taką, to jest takie poczucie nasze wewnętrzne spokoju i raczej staram się zawsze pracować nad tym, niż nad tym takim, są dwa wahadła, tak? Jest ta górna, jest lewa i prawa strona. Lepiej jest, jak to wahadło nie jest takie rozhukane, kochani, dla naszego umysłu, dla naszego ciała i dla naszego zdrowia. Czyli zbalansowanie tego będzie ważne. Dobrze, co tutaj może Wam przeszkadzać? Co tu może przeszkadzać albo Was zwalniać w jakiś sposób, albo coś tu będzie trzeba rozpatrzyć. Popatrzcie, dziewiątka pucharów mówi o, no, to jest taka energia spełnienia marzeń, tak? Wszystko się może wydarzyć w tej energii, ale no, my dobrze wiemy tak, że w życiu tak jest, że nie można mieć wszystkiego. Nie można mieć wszystkiego, nie można być zawsze jak coś z jednej strony jest dobre, no to z drugiej nie. I to, no tak jak mówię, to wahadło się zawsze, zawsze rusza w naszym życiu. Także uświadomienie sobie tego, tak jak tutaj ta karta mówi, doceńcie to, co macie i znajdźcie takie głębsze szczęście w tym, głębsze zadowolenie. Także pamiętajcie, że nie wszystko zawsze się może spełnić, tak? Ale szukanie tego głębszego sensu, głębszego zadowolenia, no, zaprowadzi Was dalej, kochani, Niż marzenia w obłokach i chcenie wszystkiego naraz. Dobrze. Kochani, na co się otworzyć? Na co się otworzyć tutaj? Albo na kogo? No, dla niektórych to będzie takie przeanalizowanie takie dosyć konkretne, dosyć tutaj takie podejście, no powiedziałabym logiczne do sytuacji, ale być może należy otworzyć się troszeczkę na samotność. Czasami jest dobrze pobyć samemu, pobyć ze sobą, żeby sobie właśnie pewne rzeczy tutaj przewertować, przemyśleć. Królowa Mieczy jest taką, no często właśnie reprezentuje osoby samotne, ale osoby samotne z wyboru. To nie, że jej tutaj brakuje, nie wiem, kandydatów czy kandydatek. To jest taka energia, która wybiera siebie, która docenia tutaj czystość umysłu, ma takie właśnie podejście analityczne, konkretne, bardzo racjonalne. Być może dobrze byłoby się otworzyć tutaj, żeby pobyć, szczególnie jeżeli wychodzicie, kochani, z jakichś związków toksycznych, to wpadanie zaraz, szukanie zaraz zastępcy albo czegoś, co tu może no, wypełnić tą ciszę, tak, nie jest niczym dobrym. Nie jest niczym dobrym, bo automatycznie, tak jak mówię tutaj z tą dziewiątką pucharów, szukanie, to nie jest dobre. Należy sobie tutaj wziąć trochę czasu dla siebie, przemyśleć pewne rzeczy, pobyć ze sobą, pobyć ze sobą, kochani. To nie jest, że już, to nie znaczy, że nigdy nie musicie szukać kogoś, tak, czy otwierać się na jakieś inne związki, relacje, ale to jest takie racjonalne spojrzenie na swoje emocje, skąd te emocje się wybierają, jak w ogóle doszliście, jak to się stało, że weszliście <clears throat> w negatywne, czy w jakieś takie toksyczne związki. Dobrze, co Wam będzie sprzyjać, co Was będzie wspierać tutaj, co Wam pomoże albo kto? No, nowe początki, nowa droga. Pięknie, głupiec razem z magiem, kochani, zaczynacie nową ścieżkę, a po zakończeniu czegoś właśnie bardzo bolącego. Ale to jest też taka, pozwólcie sobie tutaj być troszkę, to jest taka energia świeżości, nowe perspektywy, także po tych wyborach to nie znaczy, że jeżeli idziecie przez tą ścieżkę samotnie, to nie znaczy, że będzie nudno. To nie znaczy, że będzie nudno.
Głupiec mówi o nowej przygodzie, otwarciu się tutaj na świat, na odkrywanie, być może na odkrywanie jakichś nowych takich rzeczy właśnie w sobie, w Waszym wnętrzu, kochani. Także może być bardzo, no, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Kochani, jaka jest dla Was rada? Jaka jest dla Was rada? Celebracja, popatrzcie, są koło Was ludzie, są koło Was przyjaciele. No, ale to jest też taka energia właśnie, gdzie będziecie się cieszyć, będziecie świętować tutaj, tak? Trójka pucharów mówi o przyjaźni, mówi o wspólnocie, mówi o mile spędzonych chwilach, także albo to będzie jakaś właśnie grupa Waszych bliskich znajomych, albo Wy będziecie, kochani, tutaj, coś tu będzie takiego fajnego, co sprawi właśnie, no, da Wam powód do celebracji, do świętowania, a być może po prostu, jeżeli tutaj, no, zakończycie jakieś właśnie, nie wiem, związki, to po prostu fajnie będzie spotkać się z Waszymi najlepszymi przyjaciółkami albo przyjacielami, no nie wiem, na jakąś fajną kawkę i pogadać, żeby sobie po prostu tak zelżyć energię, tak, żeby Wam ulżyło, żeby spędzić mile czas w miłym gronie. Dobrze, jeżeli macie pytanka, kochani, pierwsze pytanie dla naszych strzelców w najbliższej przyszłości. W najbliższej przyszłości i drugie nam chce wyjść. Przemyślcie coś, kochani, przemyślcie coś. Dziękuję, moje kochane strzelce. Życzę Wam wspaniałego maja, wspaniałej nowej ścieżki. Dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze serduszka. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. No i oczywiście mam nadzieję do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa, kochani.